Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio tym ranczo trochę kombinowałem, ale mikrofon mi nie działał, ale tak jakoś tam wyszło, coś tam się nagrało. Jedziemy. Postanowiłem jeszcze zrobić przypis. W związku z tym, że tu mój widz skomentował, że przecież będziemy też walczyć z Rosjanami. Najpierw może tak tytuł: Ukropol kontra Ukraina, przypis. No skoro się polskie państwo od trzech lat nazwało samo, poprzedni rząd oczywiście Ukropolem, no to już tak będziemy nazywać to. E, moi drodzy, Ukropol, tak? <clears throat> E, tak, zgadzam się z moim widzem, że ma rację, może dojść, wiadomo, jeżeli Polska tu wyśle swoje siły, ja przypuszczam, że nasi to mogą tutaj dojść gdzieś tutaj, o, do tych terenów. Tak gdzieś wiecie, do tych terenów tutaj gdzieś pozajmują stanowiska i tak dalej. Nawet dalej, mogą dalej, ale ja przypuszczam, że tutaj to wystarczy. Mogą nawet, nawet wiecie, nawet gdzieś do tych rejonów nawet mogą Rosjanie pozwolić, znaczy, no jest jasne, że tak, pozwolić, żeby Ukropol <clears throat> e, zaczął okupować Ukrainę, e, tutaj w tym wypadku zachodnią. E, najpierw może tak, jeżeli zaczną się te walki mm, Polski z Ukraińcami, to może nawet dojść do takiej sytuacji, że rząd w Kijowie poprosi Białoruś o pomoc. <laughs> Tylko że e, jestem przekonany na sto procent, że Łukaszenko absolutnie odmówi jakiejkolwiek pomocy e, Ukraińcom, e, zwłaszcza że ci pluli cały czas na, nie, na, na niego, także wiecie, nie ma na to, nie mają nawet na to szans, żeby Białoruś przyszła Ukrainie z pomocą. To jest jedno. Także to wykluczamy. <clears throat> No ale skupmy się na tej walce właśnie e, Polska-Rosja. E, moi drodzy, e, tak może być. Rzeczywiście nasi dochodzą tutaj, e, są rozlokowani. Mo- mogą nawet do Morza Czarnego. Rosjanie mogą nawet pozwolić, żeby tutaj zaje- nawet doszli do mm, Morza Czarnego. No i co, zacznie się te wa- ta walka polsko-ukraińska i jest taka, jest taka opcja, że poszczególny y, tam porucznik, kapitan jakiegoś tam, y, wiecie, jakiejś kompanii, plutonu czy czego tam, jakichś rakiet, może wystrzelić rakietę przeciwko Rosjanom. Oni nawet mogą zrobić taki numer, że mogą wystrzelić rakiety w, na, na Białoruś specjalnie, żeby e, sprowokować Białoruś do interwencji. Ale najprawdopodobniej Białorusini to nie odpowiedzą, to wiadomo, jestem przekonany, że nie odpowiedzą, natomiast Rosjanie odpowiedzą. I nawet, ja wam powiem, że nawet gdyby mm, naszym się wydawało, że wiecie, wystrzelą rakiety z, Zbiorą mandżur i w długą, to nie mają szans. Rosjanie są w tej, w tej chwili tak ostrzelani od trzech lat, jak ja patrzę. Polecam cały czas ten film, który nagrali. Obejrzeć ten film pod kątem technicznym, jak wygląda obecnie wojna, nowoczesna wojna. Dwóch równoważnych sił, chociaż już teraz Ukraina nie jest żadnym tam równoważną siłą, ale jeszcze w tym filmie tak jest. Gdzie wystrzelenie pocisku to już nie są minuty, kilkanaście minut, ocen i tak dalej, jakieś cyrklowanie na mapie, obliczenia na kalkulatorze. To wszystko wykonują już komputery. Jest to rozbłysk. Cała Ukraina jest zmapowana. To są, to są sekundy, gdzie komputer oblicza, skąd nastąpił wystrzał. Podaje się azymut do swojej artylerii lub też, też, lub też <clears throat> rakiet i pomimo tego, że ta rakieta na przykład doleci już do, do celu, na przykład na pozycję rosyjską, to i tak odpowiedź jest równoważna i rozwala taką baterię z całą załogą, tą, która wystrzeliła, czyli polską załóżmy. Ale załóżmy, że zebrali mandżur, poszli długą, gdzieś tam się skryli w lasku. No to jak nie przyleci rakieta, to przyleci dron, który będzie już miał program, bo Rosjanie cały czas, jak wiemy, udoskonalają to, czego Polacy nie robią i zaraz do tego dojdę. Więc przyleci dron, rozwali towarzystwo i tak to będzie. I rzeczywiście tego typu wojna polsko-rosyjska może być. Zginie, zginie oczywiście wielcy, większy, bardzo dużo Polaków. Polacy są nieostrzelani, Polacy są nieprzeszkoleni. No i to najciekawsze, że Polacy jeszcze nie poczuli krwi. To, co się dzieje tam, to jest, to jest dramat, a Rosjanie to już są po prostu zawodowcy. To już są starzy wiarusi zaprawieni w boju. Także Polacy jeszcze nie wiedzą, co to znaczy widzieć porozrywanych kolegów, trupy kolegów. To, to sobie z tego sprawy w ogóle nie zdają, jak to wygląda pole bitwy. No ale może zginąć dużo i rzeczywiście takie. Natomiast raczej nie przewiduję walki polsko-rosyjskiej takiej, wiecie, pozycyjnej. To, tego, te, tego nie będzie. Teraz dlaczego tak, może przejdźmy do szkolenia. Zauważcie, że w Polsce jest cały czas nabór, te, jak to U C, W C R y i tak dalej. I chodzi o ilość. Nikt się nie zdaje sprawy, przecież nie mamy sprzętu, gdzieś ten sprzęt dopiero przyjedzie z Ameryki, dopiero będzie zakupiony za dwa, trzy, pięć lat. Jakieś grube miliardy tam poszły już, do Korei podobno <laughs> poszły, na jakieś dziwaczne samoloty z amerykańskie, które nigdy, ja przewidziałem to dziesięć lat temu, że te samoloty nigdy nie wylądują, bo to jest złom. F trzydzieści pięć o tym mówię. Natomiast chodzi o ilość i czemu ma służyć właśnie ta taka masowa rekrutacja?
Nie budują tych transporterów, korzystają z tych transporterów takich opancerzonych, ale przestawili się na zwykłe kłady albo takie tak zwane gaziki, pięcioosobowe. Łatwo to porzucić, łatwo z tego uciec, <clears throat> a taki transporter jest widoczny, jest to duża maszyna, kupa metalu, łatwo to trafić, najdzie to na minę, no to wylatuje w powietrze i tam ginie, nie wiem, dziewięciu, dziesięciu, piętnastu ludzi od razu. Tymczasem jeżeli wyposażymy tych piętnastu ludzi w trzy kłady, czy trzy mm, takie mm, coś w stylu Hummera, tego Hummer też jest za duży, ale takie właśnie gaziki, takie wiecie, <clears throat> samochody terenowe, ale takie najprostszego typu. Ja nie mówię o takim, wiecie, samochodu terenowym, tylko typu taka rajdówka, wiecie. Tak, to ja patrzyłem, to, to, to jest tak, mówię, no cztery koła silnik. I się okazuje, że to się najlepiej sprawdza na polu bitwy. To jest taka moja dygresja. Ale właśnie o to chodzi, że szkoli się i pod czym, pod jakim kątem się szkoli te, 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 to, to, to polskie wojsko. No właśnie do operacji mm, niebojowej, ale to ma być operacja pokojowa. <laughs> Oczywiście pretekstów będzie wiele, bo będą takie hasła, jak Amerykanie rzucają, że Polacy muszą o, zabezpieczyć granice, oddalą granicę od Rosji, będziemy dalej, co jest wierutną kłamstwo, kłamstwem, ponieważ my cały czas mamy granicę z Rosją. Ale Ukropol fałszuje tą granicę, uważa, że jej nie ma. Nawet przechrzcili, bo, <laughs> przechrzcili Kaliningrad w Królewiec. A tutaj, że muszą zabezpieczyć i flanka NATO będzie i tak dalej, chociaż NATO tam nigdy nie wejdzie w tych terenach. To będzie coś takiego, że <clears throat> Rosja wyrazi zgodę na strefę okupacyjną polską, ale nie wyrazi na zainstalowanie takich stałych baz NATO. I to będzie, NATO się na to zgodzi jak najbardziej. Oczywiście krwią, jak powiedziałem w poprzednim filmie, zapłacimy my Polacy. <clears throat> I tak dalej. No tak jak mówię, będzie to róż-, nazwane różnie, podobnie jak Amerykanie. W Iraku interwencja demokratyczna, pokojowa, w Syrii, w Libii i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie jednakowo się to kończyło. Natomiast tutaj u nas <clears throat> odrobinę będzie to inaczej, ale zapłacimy Polacy. E, także tak to jest. E, nam Polakom się znowu wmówi, że bo na przykład teraz polscy rolnicy nie, nie, to jest, nie powiedziałem, to jest nieprawda. Jest tyle, jak nie będzie Polski produkował, no to przy, przywiozą do, do zagranicznych marketów ziemniaki tam, nie wiem, z Hiszpanii, z Portugalii, czy tam z Włoch, nieważne. To już, to już się skończyło, że, że ktoś będzie decydował. Zresztą ci ludzie To tam flagi unijne, zabawa, aby tylko dotacje były. Ale to, o czym mówię? O ziemi ukraińskiej, <clears throat> ponieważ tutaj się mówi, że jeżeli zajmiemy zachodnią Ukrainę, to na przykład polski rolnik ma sto hektarów. No i wiecie, będzie, a tam będzie leżało odłogiem, no to czyli słuchaj, damy ci w tam no, tysiąc kilometrów dalej, czy, czy dwa, dwa tysiące hektarów, bierzesz? I tak dalej. Czegoś takiego nie będzie. Polacy są tylko i wyłącznie przygotowani, cała ta polska armia do o, okupacji. Żołnierze są szkoleni pod kątem właśnie mm, działań e, policyjnych. To, to, to będą no, pilnować. Natomiast cała ta gleba jest cały czas w rękach koncernów zachodnich i oni tam nie wpuszczą żadnego rolnika. Sama Unia Europejska ma ciekawy plan właśnie. Jak zauważyłem, że właśnie jeżeli puśćmy tam Polaków, nie przeszkadzajmy, niech sobie wejdą, natomiast e, załatwimy polskiego rolnika dzięki temu, bo nasze koncerny, wiecie, to nie tam jakieś tam zboże techniczne i tak dalej, to nie ma znaczenia. Po prostu przez osiem lat ci ludzie pluli na nasz kraj, niszczą pomniki przecież naszych żołnierzy polskich, e, radzieckich z czterdziestego piątego. Żaden się biskup tam nie wypowiedział, to też jest inny temat, ja już to omawiałem nieraz w filmach. Ale wracam do tego, że wyeliminuje się. Po co, po co mamy polskiego rolnika mieć? Niech tutaj będą lasy, będą grzyby, jagody, troszeczkę zrobimy jakieś tam tamy, zrobimy miejsca zalewowe i tyle. A polscy rolnicy po prostu oni sobie bankrutują. Kto, kto będzie się nim przejmował? A czy oni się czymkolwiek przejmowali? Czy oni wydali złotówki na jakąkolwiek partię, która by ich reprezentowała? Nie, im tylko zależy na tym tu i teraz. Także, ale też nie przepadną do końca, nie ma problemu. Będą dalej ży-, będą dalej żyli, może, może odrobinę gorzej, ale będą żyli. Natomiast e, tą zachodnią Ukrainę, to ma cała Unia zabezpieczony problem żywnościowy. W zasadzie jeszcze będzie nadwyżka. Jeszcze będzie nadwyżka, ale my, my jako Polacy nie jesteśmy w ogóle w tym, w tym układzie przewidziani. Teraz ta, ta akcja, czy Polacy wejdą, no to ja powiem tak, to jest ostatnie okno transferowe, jakby, <laughs> jak gdyby to, to brutalnie to ująć, że po prostu jeżeli Polacy, no taka okazja się może nie powtórzyć. No, Ukropol, ja powiedziałem, to jest obrzydliwa nazwa, to jest ubliżanie przede wszystkim Ukraińcom, nazwanie e, te, Polski Ukropolem, to jest to im naplucie w twarz, no ale Polakom też. I to w telewizorniach wszystkie partie zadowolone, że, się, że my już jesteśmy Polską, tylko Ukropolem. I tak jak mówię, no Decyzja raczej nie będzie tutaj u nas. Jeżeli Zachód powie wchodźcie, to wchodźcie. Nasi nie, związani z NATO nie mogą, ale NATO może znaleźć jakiś tam kluczyk prawny, że no wiecie tego, no obawiacie się o swój status, przecież cały czas się wmawia nam przecież w kościołach te herezje, że to Rosja nas tutaj chce zagarnąć i tak dalej, no to przecież trzeba się bronić, bo Putin tu przyjdzie i będzie ich gwałcił, a oni będą razem z Putinem seks uprawiać. Przeważnie tutaj episkopat o tym walczy, o tą... No, no i na stadionach przecież ostatnio ta oprawa była, miałem, nie wiem, nagrałem ten film o tej oprawie. Tak samo przecież zrobili z tym, dobra, odjechałem od tematu. Także takie coś może się nie powtórzyć i to jest okazja, bo później może, wiadomo, jeżeli dojdzie do rozmów Kijów-Moskwa, no to już koniec. To już po prostu nie ma, nie ma, nie ma sensu dalej się zbroić i tak dalej. Stracona okazja zawłaszczenia zachodniej Ukrainy, ale są na zachodzie politycy, w Stanach również, że no jest przyzwolenie Rosjan. Powiem tak, że patrzę na postępowanie Rosjan i oni wyrażają zgodę. Nieoficjalnie Ukropol bierzcie zachodnią. Na co? Tak jak powtarzam, ruskim było to, byłoby to wyjątkowo na rękę. Też im na rękę. Oni, im, oni się nie boją tego, że my na przykład zachodnią weźmiemy, że tam będziemy bliżej Rosji, jakieś tam roz, roz, rozlokowanie, jakieś tam rakiet i tak dalej. Ale Rosjanie mówią, myśmy się wykrwawili, no to teraz proszę bardzo, wy się też wykrwawcie. Ja na miejscu tak, ja mam tą zasadę, że ja potrafię wejść w umysł, znaczy wejść, postawić się, <laughs> nie wejść, ja nie mam żadnej takiej mocy, ale postawić się na, na, na czele danego przywódcy i zastanowić się, jak on by postrzegał daną sytuację. I tutaj na przykład jest bardzo proste z Putinem, że ja, i on właśnie wypowiada się, że tak w sumie jak tam Polska by weszła, NATO to nie, NATO, ale Polska no ma interesy, wiecie, taki, taki podprogowy jest przekaz, że Rosjanie nie mieliby nic przeciwko temu, gdyby tylko Polacy, bo tu jest, chodzi o to, żeby weszli Polacy. E, zobaczcie, nic nie mówią o Węgrach, o Słowakach. Węgry i Słowacy są zbyt małymi państwami, nie ma sensu ich angażować, ale Polska może sobie spokojnie zająć zachodnią Ukrainę. No dobra, to, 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 to w zasadzie to chciałem. Jeżeli już by doszło do walki z Rosjanami, to tylko w ten sposób na dalekie dystanse. I oczywiście drony rosyjskie, jeżeli by konflikt się polsko-ukraiński przedłużał, a Polacy by dalej <laughs> walczyli na dwa fronty, bo wtedy będzie, wiecie, i pozwolą sobie na, na walkę na dwóch frontach, no to będą walić w naszych, nie ma problemu. Będą po prostu stosować taki najzwyklejszy, najzwyklejszy w świecie odwet. No ja mówię, to są, to są jedni, Rosja w tej chwili jest jednym z największych przyjaciół Polski. Oczywiście nas Polaków, nas garstki Polaków. Wiadomo, w tym kraju jest kupa nazistów, zwyrodnialców, sadystów i jeszcze różnych Popaprańców, którzy, którym się marzy tylko. Na razie, trzymajcie się.